Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie. Stajemy dzisiaj razem z Maryją, wdzięczni Bogu za jej obronę, ochronę dla naszej Ojczyzny. Po odzyskaniu niepodległości papież Benedykt XV na prośbę episkopatu, to był rok 1920, ogłosił Matkę Bożą Królową Polski i data, która została wybrana, 3 maja, na obchodzenie tej uroczystości, która miała się łączyć bezpośrednio z uchwaleniem Konstytucji 3 maja. Konstytucji, która miała jeszcze uratować w tamtym czasie Polskę przed rozbiorami. Odnośnik też jest oczywiście do ślubów, które król Jan Kazimierz złożył wobec Maryi. To wszystko się łączy z szerzeniem kultu do Matki Bożej, kultu jednoczącego cały naród. W jaki sposób zjednoczyć naród, który jest rozbity w różnych zaborach, w różnych kulturach, gdzie po ponad 100 latach są bardzo duże dysproporcje i w myśleniu, i w kulturze, i w wychowaniu, i w języku. I właśnie przez Matkę Bożą, Królową Polski, przez kult Królowej Polski udało się biskupom zjednoczyć duchowo i waleczność, i pragnienie odzyskania niepodległości. To wszystko dzięki Maryi. Kult Matki Bożej w pewnym momencie potrzebuje przejść w relację z Matką Bożą. Możemy się zatrzymywać na kulcie. Być może było to możliwe jeszcze 100 lat temu, ale dzisiaj, kiedy wszystko przechodzi w osobistą zależność, kiedy wymiar społeczny ma coraz mniejszy wpływ jednoczący, a jeżeli już, to bardziej destrukcyjny, Cały czas mówimy o tym, żeby wejść w osobiste relacje, cały czas, żeby przejść do tego, co osobiście tworzę z kimś. Nie tylko w kulcie, ale w ogóle to jest podkreślane. Indywidualne doświadczenie. I tego też potrzebujemy w spotkaniu z Matką Bożą, żeby doszło do spotkania osobistego. I bez wątpliwości Pan Jezus taką więź nam daje z Maryją. Tak tworzy to pod krzyżem. Oto Syn Twój, oto Matka Twoja. Później to przekierowujemy na to, żeby patrzeć, że jest Matką Kościoła, że jest Matką każdego z nas. I ta relacja jest spod krzyża do Kościoła, że Jan tworzy też, jest symbolem Kościoła. Natomiast Jezus daje Maryję nam jako osobistą mamę, jako Twoją mamę. I wielu z nas ma taką relację z Matką Bożą. Relację spod krzyża, relację z Kany Galilejskiej, relację z Betlejem, relację z Nazaretu. To są momenty znaczące dla powołania wielu z nas, gdzie w momentach trudnych, momentach łaski zwracamy się do Maryi w tych konkretnych sytuacjach biblijnych, przez które Maryja przechodziła. Gdy mamy coś ważnego do podjęcia, pytamy się Pana Boga, co zrobić. Prosimy o jakieś znaki i podejmujemy decyzje. Czasem to są decyzje bardzo trudne, które wymagają z naszej strony zaufania, drogi w ciemno. I w takich sytuacjach stajemy w Nazarecie, w Izdebce, mówimy fiat za Maryją. Niech będzie Twoja wola, zgadzam się na to. Wielu z nas w takich sytuacjach mówi: Maryjo, pomóż, bo sam nie dam rady. Ja nie chcę być sam w takiej decyzji. Jeżeli mam pełnić wolę Bożą, to potrzebuję Twojej pomocy. Być może to jest nasza główna relacja, którą mamy z Maryją. Ta relacja misji, relacja zaufania, kiedy mówimy: Jezu, ufam Tobie i potrafimy to powiedzieć za Maryją, za fiat z Nazaretu, które potem rozwija przez całe swoje życie. Matka Święta rozwija i my też przy niej. Być może jest tak, że uczymy się, czy mamy bliskość z Maryją i z Jezusem przez Betlejem, przez jej poród, a później, że małego Jezusa Maryja nam może dać. Są różne piękne piosenki o tym, jak Maryja nam daje Jezusa. Daj mi Jezusa.
Bo sami nie potrafimy. Chociaż przyjmujemy Pana Jezusa na każdej mszy świętej, to bardzo często jest tak, że ta relacja eucharystyczna jest relacją na tyle kultyczną, czyli tak jak może być relacja z Maryją tylko w kulcie zamknięta, ale Pana Jezusa jest bardzo, albo łatwiej jest mieć odległego na dystans. A z Maryją ten dystans przekraczamy, bo jest człowiekiem, bo jest nam bliska przez to, że jest kobietą, że jest mamą. I gdy w Betlejem będziemy mówić: Maryjo, daj mi Jezusa, daj mi Jezusa, tego maleńkiego, którego urodziłaś, daj mi go podtrzymać, przytulić. Kto z nas ma taką relację z Maryją, taką relację zaufania, że ona się nie boi nam dać Jezusa i chce, żebyśmy pomogli jej w ten sposób. To jest zupełnie inna relacja bliskości z Bogiem dzięki Maryi. Ale jakieś trudy życiowe, które przeżywamy, trudy opuszczenia, zdrady, wygnania, też wiele osób przeżywa z Maryją, kiedy uciekała do Egiptu i znowu uciekała razem z Jezusem, kiedy patrzyła na trud, który jest związany z rzezią niewiniątek. To są być może nasze doświadczenia życiowe. Kto je przeżył, kto doświadczył takiego opuszczenia, może zniesławienia i dotknął w tym maryjnego przeżywania takich chwil, ma Maryję jako mamę, już nie tyle nawet matkę królową, mamę. Mamę, która przeprowadza, która się troszczy, która jest obok, gdzie nie jestem sam, bo ona to przeżyła i tego uczy. Kto z nas ma takie doświadczenie i połączył je z Maryją, jest w innej sytuacji duchowej, w relacji z mamą duchową, mamą w niebie. Jeżeli to jest doświadczenie Twoje dzisiaj, dzisiaj za to jej dziękuj, ale też i w takich sytuacjach wracamy do takich spotkań z Maryją często, wdzięczni, by ta bliskość, która się wywiązała z Matką, ona nam towarzyszy cały czas. Nawet nie trzeba przypominać o tym, że Maryja jest moją mamą. Może jest tak, że kiedy nam brakuje radości, to Maryja jest tą, która zamienia smutek w radość. W mocy Chrystusa, wypraszając Ducha Świętego.
Kana Galilejska to jest wypraszanie radości tam, gdzie pojawia się smutek. Jeżeli nasze doświadczenie duchowe jest takie, że my nie chcemy być smutni, ale w to wchodzimy, ale smutku nie chcemy, niestety pojawia się, to wiemy, że Maryja jest matką radości, matką troszczącą się, żeby na weselu nie zabrakło radości. I poświęca czas, siłę, aby dla swoich dzieci tę radość wypraszać. Później to samo dzieje się w wieczerniku. Tam, gdzie jest zesłanie Ducha Świętego, to ona gromadzi uczniów, gromadzi, żeby byli razem z nią, zjednoczeni w trudzie, bólu, w przerażeniu, żeby przyjęli nową jakość życia. Maryja w wieczerniku, która jedyna wie, na czym polega zesłanie Ducha Świętego. Kto jest w duchowości Ducha Świętego, wie, że tą gromadzącą jest Maryja, że ona jest u źródła przyjęcia Ducha Świętego. Dlatego tak często prosząc o Ducha, prosimy o Maryję, o jej obecność, o jej wstawiennictwo, aby rozpoznała, że to jest Duch Boży, aby przez przyjaźń z Maryją Ducha Świętego rozpoznać. I wreszcie dzisiejsza Ewangelia pod krzyżem. Zwieńczenie tego wszystkiego, o czym powiedziałem, zwieńczenie relacji, dlatego że Jezus nazywa to relacją. To jest jedyny moment, gdzie te wszystkie inne sytuacje biblijne mają usprawiedliwienie, że tak, Maryja jest moją mamą. Oto matka Twoja, oto syn Twój. Relacja zobowiązująca, dwustronna. Nie tylko tyle, że Maryja się nami opiekuje, jest naszą orędowniczką i koniec. Ale relacja też w drugą stronę, że ja jestem zobowiązany wobec Maryi, tak jak dziecko wobec matki. To zobowiązanie jest do końca mojego życia. Relacja zobowiązująca. Być może gdzieś zatrzymujemy się, że tylko to jest w jedną stronę, że Maryja się nami opiekuje. A czy ja pomagam Maryi? Czy we mnie jest to ukierunkowanie? Bardzo zachęcam do tego, żebyśmy dzisiaj popatrzyli na relacje, bo w dzisiejszym świecie jest może trudno patrzeć na kult, Tak jak 100 lat temu, gdzie kult maryjny wiązał więzi Polaków, tak dzisiaj wydaje się, że żeby był kult, on też może być, ale żeby był, jest potrzebny, aby wypływał z naszego wnętrza. To już nie jest, że możemy narzucić i powiedzieć, to jest dobre, ale dopiero kiedy nauczymy kochania Matki Bożej, nauczymy, będziemy to pokazywali, że jesteśmy z nią w relacji, o ile jesteśmy, obyśmy byli. I z tego wypływa zobowiązanie i wtedy to zobowiązanie jest związane też z kultem. Z kultem, który tak jak mamy wobec rodziców, czci ojca swego i matkę swoją. Tak w sposób boski, niebieski, duchowy kierujemy nasze zobowiązanie do Matki, która jest Matką Niebieską, Matką naszych niebios. I z tego wypływa dopiero to wszystko, co do Maryi mówimy, jak mówimy, jak śpiewamy. Z tego wypływa nabożeństwo majowe i cała nasza pobożność maryjna. Jaka jest Maryja w Twoim życiu? Relacja, więź ma to do siebie, że potrzebuje naszej staranności, naszego dbania. Jak z kimś się nie kontaktujemy, nie rozmawiamy, to relacja słabnie. I podobnie z Maryją, jeżeli ta więź nie jest rozmową częstszą, wracaniem do ważnych momentów z naszego życia częściej, to ta więź też będzie słabła. Zachęcam, żeby z Maryją rozmawiać w naszej osobistej modlitwie, mówić do niej, bo ona jest naszą mamą, powierzoną pod krzyżem. Tobie, mi, chce nam pomagać, ale też synu, córko, oto matka Twoja. Amen.